Ale miejmy nadzieję, że tym razem ta trzynastka i pół okaże się szczęśliwa dla naszego zawodnika. Skupiony Tomasz Gollob, Gustafsson, Karlsson, Gollob i Topinka. Wyścig czwarty Grand Prix Czech. Uwaga, Tomasz Gollob bardzo dobrze. Walczy z Gustafssonem na wejściu w pierwszy wiraż. Gustafsson nieco lepszy, ale Gollob nie rezygnuje. Atakuje po zewnętrznej, jest w tej chwili drugi. Na czele Gustafsson, drugi Gollob, trzeci Topinka, na czwartej pozycji Peter Karlsson, który wyprzedza teraz Tomasa Topinkę. Reprezentant Czech spada na czwartą pozycję, a Tomasz Gollob świetnie tam szarżuje pod bandą. Już bliski był, wydawało się, na tym łuku wyprzedzenia Henrika Gustafssona. Jeszcze jeden atak naszego zawodnika. Szeroko rozpędza się mocno Tomasz Gollob, szukając właśnie przyczepności pod bandą, starając się zaskoczyć Gustafssona takim atakiem, ale to się nie udało. Teraz mała zmiana strategii, zejście do krawężnika. Gustafsson odskoczył jednak na kilka metrów. Drugi jest Tomasz Gollob. Już w tej chwili chyba skupi się na tym, aby dowieść te dwa punkty do mety. Wiadomo, że w tych pierwszych 20 biegach kwalifikacyjnych zawodnicy chcą skrzętnie gromadzić punkty. Najważniejsze jest, aby nie stracić ich zbyt wiele, aby ta zdobycz punktowa pozwoliła na zajęcie miejsca w finale, a o to chodzi Tomaszowi Gollobowi. Gustafsson, Gollob drugi. Na trzeciej pozycji w ostatniej chwili próbował jeszcze atakować Topinka, ale nie dał się. Karlsson odparł ten atak. A więc trzeci Peter Karlsson, Tomasz Gollob. Dorobek punktowy zawodników. Loram wygrał swój pierwszy wyścig. Jeśli powtórzy ten sukces, dołączy do tej trójki zawodników, którą, Piotrze, wymieniłeś, zdobywców kompletu punktu. Jak na razie Tomasz Gollob, dwa oczka. No i teraz przydałoby się zwycięstwo.
A Tony Rickardsson.
Zwycięstwo, tego nie ukrywamy. Chociaż dobre będą także i dwa punkty w tym wyścigu. Bo to nie przekreśli absolutnie szans bydgoszczanina na awans do finału, a to liczy się w tej fazie zawodów najbardziej, aby awansować do tej pierwszej czwórki.
Tam w tle za Tomaszem Gollobem widzimy Chrisa Lewisa. On ma zaczepioną na kasku kamerę, a więc w powtórkach po tym biegu prawdopodobnie również zobaczymy, jak widzi to żużlowiec, jak widzi swój bieg.
Patrzymy na Golloba, czwartego pora, świetnie Tomasz Gollob, będzie pierwszy, tak jest, Tomasz Gollob. Zrywają się kibice z Polski, jest Tomek na pierwszej pozycji. Świetnie, na drugim miejscu Chris Louis, trzeci jadący w kasku białym Tony Rickardsson atakuje szeroko. Rickardsson nie przedarł się przed zawodnika jadącego z numerem 8 Chrisa Lewis.
Teraz dopiero Rickardsson świetnie zaatakował, tak jak to on potrafi, ale my zachwycamy się przepiękną stylowo jazdą naszego zawodnika. 30-metrowe prowadzenie Tomasza Golloba. Znów radość, znakomicie układa się, drodzy Państwo, to Grand Prix dla nas, dla wszystkich sympatyków Speedwaya nad Wisłą. A Rickardsson zaciekle musi walczyć z Lewisem o drugą pozycję. Odzyskał to miejsce Anglik, a więc duże brawa dla Chrisa Lewisa. Rickardsson jeszcze raz atakuje. Fantastyczna walka i Rickardsson znów drugi. No coś niesamowitego. Na czwartej pozycji, nie liczący się już w tej stawce Mark Loram.
Ale jednak Chris Lewis, znakomity atak na ostatnim okrążeniu. Tam drobny błąd popełnił Tony Rickardsson. I jednak dwa punkty w tym biegu przywozi Chris Lewis, a tak cieszy się Tomasz Gollob.
Cieszą się polscy kibice. Jest wreszcie zwycięstwo. Świetna postawa Sławka Drabika. Znakomita także Tomasza Golloba. Nielsen, Gollob, Protasiewicz i Hamill. Który z nich? Tomasz Gollob, ale Hamill świetnie wystrzelił z czwartego toru. On jest pierwszy. Za nim Tomasz Gollob. Atakuje po zewnętrznej Protasiewicz. Gollob świetnie zamknął przy krawężniku Jimmy'ego Nielsena. Jest Protasiewicz na drugiej pozycji, nie daje się jednak Jimmy Nielsen. Oby nasz zawodnik wytrzymał do końca. Świetnie jedzie Protasiewicz. Może teraz pora rozstrzygnąć tą walkę, ale przewrócony teraz przez Jimmy'ego Nielsena Protasiewicz.
Wydaje mi się, że został podcięty jednak przez Szweda. Zobaczymy, jak zareaguje na to zdarzenie sędzia. Protasiewicz nie podnosi się z toru. Zaspali tutaj troszeczkę wirażowi, ale już czerwone flagi pokazane i...
Wyścig będzie przerwany. Zobaczymy, jaka będzie decyzja pana Bergstroma ze Szwecji. No, tutaj widzieliśmy to z naszego stanowiska dosyć dokładnie. Wydawało się nam, że Protasiewicz potrącony tylnym kołem składającego się w wirażu Jimmy'ego Nielsena. Protestują kibice z Polski, patrząc na wieżyczkę arbitra, tak jakby chcieli wywrzeć pewną presję. Popatrzmy jeszcze raz właśnie z tyłu, jak do tego doszło. W białym kasku Protasiewicz, w czerwonym Jimmy Nielsen. I teraz właśnie ten moment. I tu proszę. Zawadził chyba tylnym kołem nogę naszego zawodnika, uciekł z tą nogą Protasiewicz, kiedy poczuł dotknięcie koła. To było niebezpieczne.
A więc, jak dowiadujemy się, Jimmy Nielsen zostanie z powtórki tego biegu wykluczony.
Powtórka wyścigu dziewiątego, dwóch Polaków, Tomasz Gollob, Piotr Protasiewicz przeciwko mistrzowi świata Billy'emu Hamillowi. Oby udało się Polakom po swojej myśli rozegrać ten wyścig. A znów jednak Billy Hamill.
Ale poszedł ze startu lotnego zdecydowanie. Nie wiem, czy sędzia zareaguje na to w jakiś sposób.
Chyba już nie, wyścig toczy się dalej. Billy Hamill to prawdziwy specjalista w tej dziedzinie. Też mi się wydawało, że lekko cofnął maszynę tuż przed podniesieniem taśmy i wystrzelił jak rakieta. No w tej sytuacji Tomasz Gollob nie miał szans na nawiązanie walki. Drugi Gollob, trzeci Protasiewicz i wydaje się, że tak w tym wyścigu wszystko się zakończy. Chociaż oczywiście Piotr Protasiewicz na pewno będzie atakował Tomasza Golloba, to przecież zawody indywidualne i każdy walczy tutaj na swój rachunek.
Mniej więcej równe odległości pomiędzy zawodnikami. Gollob nie potrafi zbliżyć się w tej chwili już do Hamilla. To dystans zbyt duży, abyśmy mogli jeszcze liczyć na skuteczny atak naszego zawodnika, o ile Hamill oczywiście nie popełni jakiegoś rażącego błędu. Spokojnie już jadą żużlowcy po punkty w tym biegu. Nie ma Jimmy'ego Nilsena wykluczonego za spowodowanie upadku Piotra Protasiewicza, a więc każdy z nich zdobędzie punkty w tym biegu. Ostatni wiraż. Billy Hamill, Tomasz Gollob i Piotr Protasiewicz. Ciekaw jestem powtórek i startu szczególnie, bo może wówczas uda nam się zobaczyć, jak wyglądał ten start w wykonaniu właśnie tego zawodnika, mistrza świata. Wyścig.
Ale powiedzmy, dodajmy też, że w poprzednim biegu z czwartego pola startował Billy Hamill i wystartował znakomicie, a więc jest to dobre pole startowe. Niestety, niestety, Hancock startuje właśnie z czwartego pola.
Ale najlepszy byłby układ, gdyby wygrał w tym wyścigu Tomasz Gollob przed Sławomirem Drabikiem. Wówczas Polacy mieliby jednakową ilość punktów i spore szanse na finał A. Później start Drabik, dobrze Gollob, z czwartego pola startowego Hamill, ale Tomek chyba poszerzy wyjście, świetnie. Tomasz Gollob na czele. Drabik atakuje, wciska się tam niesamowicie pomiędzy Wigga i Hancocka. Drabik na trzeciej pozycji, ale jedzie świetnie, szarżuje teraz po zewnętrznej. Na czele Tomasz Gollob. Drabik jest już trzeci, ale widać, że częstochowianin dobrze dysponowany, na pewno nie zrezygnuje z atakowania Hancocka. To o tyle ułatwi sprawę utrzymania prowadzenia Tomkowi Gollobowi, że Amerykanin będzie musiał bacznie oglądać się, co robi za jego plecami Sławomir Drabik. Prowadzi Gollob, za nim Hancock, przyczajony na motocyklu. Wspaniała sylwetka Tomasza Golloba, świetnie jedzie bydgoszczanin, ale Hancock niebezpiecznie szybki, zbliża się do Tomasza Golloba. Zapowiada się pasjonująca końcówka tego wyścigu. Tomasz Gollob jak na razie na pierwszej pozycji, świetnie bydgoszczanin. Hancock, przepraszam, teraz znów próbował zaatakować, ale Tomasz Gollob doskonale odnajduje jak na razie najwłaściwszy tor jazdy. Jeszcze ostatni wiraż. Tomek musi jeszcze wytrzymać jeden atak, aby zdobyć 3 punkty w tym biegu. Tak się chyba stanie. Jest Tomasz Gollob drugi, Greg Hancock trzeci, Sławomir Drabik, a czwarty Simon Wigg. Znów wspaniała atmosfera na trybunach i znów radość Tomasza Golloba. Piękne podziękowania za walkę. Rzeczywiście brawa, brawa także dla Grega Hancocka za wspaniały pojedynek z Tomaszem Gollobem. Patrzmy, żółty kask Tomasz Gollob, a biały Hans Nielsen. Uwaga! Wyszedł świetnie Tomasz Gollob, w każdym razie szybszy od Nielsena, ale jeszcze lepiej ci dwaj, na których nikt nie stawiał w tym wyścigu. Tomasz Gollob trzeci, Nielsen czwarty, a więc zupełnie nieoczekiwanie układa się ta sytuacja w tym wyścigu. Prowadzi Brian Andersen, drugi jest Leigh Adams, wściekle atakuje z trzeciej pozycji Tomasz Gollob. Może Tomkowi uda się wyprzedzić któregoś z rywali.
Jest blisko, blisko Adamsa Tomasz Gollob. Andersen na pierwszej pozycji, drugi Adams, trzeci Gollob, a Golloba atakuje, przynajmniej próbuje tego jeszcze jadący na czwartej pozycji Hans Nielsen. Tomek robi wszystko, co może, aby zbliżyć się chociaż do Adamsa, aby wywalczyć te dwa punkty, które były, przypominam, planem minimum przed tym wyścigiem. Ale to się nie udaje. Brian Andersen wyraźnie prowadzi. Atak jeszcze Adamsa na pierwszą pozycję. No oby Tomasz Gollob umiał wykorzystać jakiś ewentualny błąd Lee Adamsa, ale odległość wzrosła. Na to się nie zanosi. W tej chwili Tomek też musi uważać, aby nie wyprzedził go Hans Nielsen. Ostatni wiraż, Adams jeszcze raz wściekle atakuje Andersena. Tomasz Gollob jego śladem. Gollob będzie trzeci. Prowadzi, wygrał Andersen drugi, Lee Adams trzeci, Tomasz Gollob, a czwarty Hans Nielsen. Proszę Państwa, Tomasz Gollob wygrał z Hansem Nielsenem, tak jak mu tego życzyliśmy, jak tego oczekiwaliśmy, ale chyba nikt z nas nie przypuszczał, że tutaj jeszcze lepsi od tej dwójki będą ich rywale. Wspaniała atmosfera na stadionie, świetnie bawią się polscy kibice, zadowoleni. Rzeczywiście naprawdę od tej strony wspaniale to się tutaj wszystko układa. Po prostu organizatorzy oczywiście chcieliby uniknąć sytuacji, w której kibice wtargnęliby na tor, by fetować sukces Polaków. No ale oczywiście chcąc być przezorni, chcą się od takiej ewentualności zabezpieczyć, a my widzimy właśnie czwórkę bohaterów dzisiejszego Grand Prix.
A ten najbliżej nas to dzisiejszy czarny koń, Sławomir Drabik.
Na to wyszło, bo o to, że o finał A mogą walczyć Tomasz Gollob i dwaj Amerykanie, to można było przewidzieć, tego można było się spodziewać, natomiast przemiłą, przemiłą niespodziankę, warto to podkreślić, sprawił Sławomir Drabik. Radość tym właśnie fanom, kibicom z nad Wisły, którzy tak licznie przyjechali do Pragi. Uśmiecha się Tomasz Gollob, pozdrawia wszystkich kibiców, a biało-czerwone flagi powiewają w górze. Teraz ceremonia wyboru pól startowych. Właściwie to chyba tylko formalność, bo widzieliśmy, że zawodnicy te pola właściwie już wybrali. Chodzi o to, aby zasygnalizowali, chociaż wydaje się, że Hancock, tak nie, chodziło po prostu o to, że Hancock jako pierwszy będzie miał prawo wyboru toru, a więc byłem nawet zdziwiony, kiedy organizatorzy na tej tablicy wpisali nazwiska zawodników. Okazuje się jednak, że dopiero teraz zapadnie ostateczna decyzja i zobaczmy.
Greg Hancock pojedzie z toru drugiego w kasku niebieskim.
Teraz Billy Hamill będzie miał okazję wyboru. Pieczołowicie sprawdzają, gdzie te kolejny dają gwarancję najszybszego wyjścia spod taśmy, najlepszej przyczepności. Dobrze, jak tam jest troszeczkę takiej luźnej nawierzchni, bo wtedy to koło tylne wirujące z ogromną prędkością od samego początku startu ma gdzie złapać tą przyczepność i proszę, Billy Hamill wybrał ostatnie pole startowe. Teraz Tomasz Gollob.
Ja spoglądam tutaj na Sławomira Drabika. On stoi bardzo spokojnie. Sprawia wrażenie, jakby bez znaczenia było dla niego, z którego toru pojedzie w tym wielkim finale. Ten cały rytuał wybierania pól startowych również wszyscy polscy kibice oglądają na stojąco, trąbią piszczałki. Naprawdę wspaniała atmosfera, proszę Państwa.
Tomasz Gollob prawdopodobnie zdecyduje się na kask czerwony, czyli pierwsze pole startowe, sprawdził, jak to wygląda, a teraz poszedł jeszcze na trzecie. No to trzecie zwykle nielubiane przez żużlowców, ale Tomasz Gollob sprawdził je pieczołowicie, jednak zdecydował się na pole startowe A. A więc teraz dla Drabika już oczywiście formalność pozostało jemu tylko pole startowe C, ale oczywiście zgodnie z regulaminem on także ma prawo pokopać i sprawdzić, jaka jest nawierzchnia. Już teraz zawczasu może wybrać najlepszą kolejnę.
Kręci głową.
Widzimy skupiony nasz zawodnik. No cóż ma zrobić? Udział w finale A. Wspaniała sprawa i teraz trzeba będzie walczyć z tego pola, które pozostawili mu rywale.
No miejmy nadzieję, że w przyszłych rundach Grand Prix Sławomir Drabik dojdzie do takiej sytuacji, że to Sławomir Drabik będzie jako pierwszy wybierał pola startowe w finale A.
Bardzo byśmy chcieli, aby tak się stało. Jest to oczywiście możliwe. Dziś to widzieliśmy. Sławomir Drabik w ścisłej światowej czołówce znakomicie walczył z najlepszymi żużlowcami i jak najbardziej zasłużenie wywalczył sobie prawo udziału w finale A, a kto wie, czy nie pozostanie tym czarnym koniem do końca.
Na całą rywalizację o indywidualne Mistrzostwo Świata.
Ja nawet myślałem o tym wyścigu, który za chwilę obejrzymy. No byłaby to super niespodzianka, gdyby to Sławomir Drabik został zwycięzcą pierwszej tegorocznej Grand Prix. Zawodnicy powoli sadowią się na motocyklach. Teraz runda niehonorowa, bo honorowa to po zakończeniu i podjadą do taśmy A nas będą czekać największe dzisiaj emocje. Kask czerwony Tomasz Gollob, kask niebieski Greg Hancock, kask biały Sławomir Drabik i kask żółty Billy Hamill.
Mówiliśmy już
I ruszyli! Sławomir Drabik, ale spóźnił start Tomasz Gollob. Hancock prowadzi, Hamill atakuje po zewnętrznej i przedarł się niestety przed Sławomira Drabika, a więc zaskoczeni Polacy na starcie. No niestety to się nie układa w tej chwili tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, bo prowadzi Hamill przed Hancockiem, trzeci jest Drabik, a czwarty Gollob. A więc szybko puścił taśmę pan Bergström i zaskoczył tym naszych reprezentantów. Chyba nie spodziewali się takiej sytuacji. Lepszy refleks wykazali w tym momencie Amerykanie. Hamill przed Hancockiem, trzeci Drabik, czwarty Gollob. No trochę szkoda, drodzy Państwo, że żaden z naszych reprezentantów nie może włączyć się do walki o zwycięstwo. Gollob atakuje wprawdzie Drabika, chcąc zdobyć oczywiście więcej punktów, jedzie pod samą siatką. Teraz wyprzedził Sławomira Drabika Tomasz Gollob, ale nie starczy mu już chyba czasu na dogonienie Grega Hancocka. To za daleka odległość, komfortowe prowadzenie Billy'ego Hamilla, aktualnego mistrza świata, drugi Greg Hancock. I proszę Państwa, teraz bardzo niebezpiecznie Sławomir Drabik nie opanował motocykla, uderzył w maszynę Tomasza Golloba. Na szczęście żaden z naszych reprezentantów nie przewrócił się. Tomasz Gollob na trzeciej pozycji. Zobaczymy to wszystko w powtórce. Cieszą się Amerykanie, no my mamy trochę smutniejsze miny, podobnie jak kibice z Polski, ale w tej chwili już rozlega się doping dla naszych reprezentantów. Tomasz Gollob stanie dzisiaj na podium, zabraknie tam Sławomira Drabika, chociaż może on też wyjdzie do dekoracji, jak wszyscy uczestnicy finału, a dziękują teraz zawodnicy za doping. Nasi przejeżdżają obok polskich fanów. Właściwie nie ma jednego sektora z polskimi kibicami, oni są tu wszędzie na stadionie.
troszeczkę niemiłe gesty w tej chwili. Kibice z Częstochowy rzucili w kierunku Tomasza Golloba jakąś butelką z wodą mineralną. No do takich gestów nie powinno, proszę Państwa, dochodzić. Myślę, że polscy reprezentanci spisali się na tyle dobrze, by kibice mogli się powstrzymać przed tego typu zachowaniami.
25 punktów zdobył Billy Hamill do klasyfikacji Grand Prix. 5 punktów mniej Greg Hancock, 20, 18 punktów dla Tomasza Golloba i 16 dla Sławomira Drabika. Trzecie miejsce Tomasza Golloba sprawiło, że na pewno polscy kibice są zadowoleni.
Może dodajmy
Dwóch Polaków w finale, a pierwszy wypadek taki w historii światowego Speedwaya. Grand Prix egzystuje trzeci rok.
Ale mam nadzieję, że nie ostatni. Tomasz Gollob jako pierwszy na podium dla zwycięzców, biało-czerwoną flagą. Owacja ze strony polskich kibiców. Pokazuje Tomasz Gollob na numer 13, że tym razem był on dla niego szczęśliwy. Fetowany Tomasz Gollob. Za chwilę dekoracja. Wieniec laurowy za trzecie miejsce w Grand Prix Czech dla Tomasza Golloba. Puchar. Przed finałem pomyślałem przez chwilę, jakby było pięknie, gdybyśmy tu posłuchali Mazurka Dąbrowskiego, zaśpiewanego na pewno przez ponad 5000 polskich kibiców. Billy Hamill na drugim miejscu, nie na pierwszym. Jeszcze raz Państwa przepraszamy za tę pomyłkę. A więc mistrz świata na drugiej pozycji, a zwycięzcą dzisiejszego Grand Prix jego kolega z zespołu Excite Greg Hancock, a wieniec laurowy Billemu Hamillowi wręczał pan Andrzej Witkowski, prezes Polskiego Związku Motorowego, działacz władz światowych FIM-u. Na pewno pan Władysław Pietrzak dokładnie poda wszystkie funkcje pana prezesa Witkowskiego. I Greg Hancock na najwyższym podium, złoty wieniec laurowy, 10 tysięcy dolarów i 25 punktów do klasyfikacji Grand Prix. I znów pan Andrzej Witkowski. Gratulacje dla Grega Hancocka. Ucieszeni Amerykanie. No sponsor
Z pewnością też ucieszony.
Excite może być zadowolony, sponsor także ucieszony.
Ale myślę, że powodów do narzekań, wracając z Pragi do Częstochowy na jutrzejszy mecz, nie będzie miał również Sławomir Drabik. Myślę, że jak na debiut w takiej doborowej stawce, jak na debiut w imprezie o takiej randze, wypadł znakomicie. Awans do finału, a jest dla wielu zawodników, którzy jeżdżą w tej stawce, tylko marzeniem.
Owacja dla trzech najlepszych zawodników Grand Prix Czech, Grand Prix otwierającego tegoroczną serię walki o Mistrzostwo Świata. Tradycyjne szampany na podium. To już normalne we wszystkich sportach motorowych. Jako pierwszy, podobnie jak na torze, najszybszy w otwieraniu szampana także Greg Hancock. Sympatyczne obrazki. Dziś nie doczekaliśmy się Polaka na najwyższym stopniu podium.
I Tomasz Gollob nalał w czapkę Grega Hancocka szampana. To bardzo, bardzo sympatyczne obrazki, przyznacie Państwo. Potrafią bawić się Amerykanie, potrafi się bawić wspólnie z nimi Tomasz Gollob.
Mamy nadzieję, że doczekamy się jednak w tym roku Polaka na najwyższym podium w którejś z Grand Prix.
I to Greg Hancock naleje szampana w czapkę Tomaszowi Gollobowi.
No właśnie, zrewanżuje się Tomaszowi Gollobowi stojąc na podium, a Tomasz Gollob Hancockowi Hamilowi w walce na torze. Mamy nadzieję, że tego się doczekamy, bo przecież Polacy pojechali dzisiaj znakomicie, szczególnie właśnie Tomasz Gollob i Sławomir Drabik. Na pewno mogliśmy sobie taki scenariusz tylko wymarzyć, aby dwóch Polaków było w finale, a ten finał nie ułożył się może po naszej myśli do końca. No cóż, tak w sporcie bywa. Następnym razem będzie okazja do rewanżu. Miejmy nadzieję, że już w następnym Grand Prix w Linköping w Szwecji w czerwcu, gdzie powinni przecież liczyć się także w stawce zawodników Szwedzi, którzy będą gospodarzami.
Cały czas trwa radość Amerykanów, niezliczone ilości fotografii.
Popatrzmy jeszcze spokojnie przez chwilę na bohaterów dzisiejszej Grand Prix Czech.